Co to jest to R G B? Po co to jest? Czemu to jest? I czemu do cholery w druku nie wychodzą nam ładnie kolory? R G B to są, to jest sposób wyświetlania kolorów. Wyświetlania. R G B to jest światło. Trzy diody red, green i blue. Na każdym monitorze, na każdym ekranie komórki, laptopa, aparatu, nie wiem, wszystko, <laughs> wszystkie urządzenia, które wyświetlają nam obraz, bazują na diodach R G B, czyli mamy trzy lampki obok siebie, red, green, green, blue, kolejne trzy lampki, kolejne, kolejne, kolejne. W mega gęstej matrycy, w mega dużych rozdzielczościach mieści się mega dużo lampek. Te lampki, w zależności od tego, w jakim zestawieniu się świecą, w jakim układzie są ułożone, dają nam odpowiedni kolor. Coraz nowsze smartfony mają coraz piękniejsze kolory. Nasycenie, ostrość, wszystko jest cacy. Wysyłamy do klienta projekt, wszystko jest pięknie. Ale przychodzi do druku i kaszana. Projekt wychodzi mdły, blady i nie wiadomo co jeszcze. To już odchodząc od tego, że to, co jest na ekranie, nawet jeśli zaprojektujemy poprawnie i przedstawimy projekt klientowi, no to on na swoim ekranie może totalnie co innego widzieć niż to, co wyjdzie w druku, dlatego też to trzeba uświadamiać, a nowe technologie, nowe ekrany, nowe piękne monitory nie pomagają y, grafikom w tłumaczeniu klientom, czemu do cholery tak w druku nie wychodzi. Ale no tak to już jest. R G B, trzy kolory, to się wyświetla, to pięknie wygląda. To są składowe kolorów i mamy piękne zielenie, piękne niebieskie, piękne czerwone, wszystko jest pięknie nasycone. W druku drukujemy z czterech kolorów i te cztery kolory muszą, często jak są uzyskiwane automatycznie z fotografii czy z projektów źle wykonanych, źle przygotowanych w palecie R G B, to jeszcze gorzej w druku wychodzą. Dlatego jeśli projektujesz, nie projektujesz w R G B. Jeśli oczywiście musisz użyć, użyć zdjęcia do swojego projektu, to używasz zdjęcia R G B, ale wrzucasz je do programu i program sobie już stara swoimi algorytmami przekonwertować R G B na C M Y K, żeby wyszedł jak najbardziej zbliżony do tego, co widzimy na monitorze, ale to nie jest nigdy do końca możliwe. Jeśli skalibrujemy monitor jako projektanci, my mamy skalibrowany monitor, no to jak pierwszy raz swój kalibrator kupiłem, podpiąłem do monitora, zacząłem kalibrować, żeby wyszedł mi na ekranie taki widok, jak trzymałem w ręku wydrukowaną tam ulotkę, to się przeraziłem. Kurde, tak mi się fajnie projektowało, ładnie miałem nasycenie kolorów, wszystko elegancko, ale jak stworzyłem profil skalibrowanego monitora, to nagle wszystko <laughs> zostało, wszystko było blade, wszystko było, biały był żółty prawie.
Bo bardzo dobrze skalibrowałem monitor i w rzeczywistości no, kartka papieru, ona nie jest biała tak do końca, mega piękna, śnieżna, świecąca po oczach. Na, na ekranie mamy, za, włączcie sobie, nie wiem, kartkę Worda, dajcie na pełny ekran, no to ono jest piękne, świecące i w ogóle. I obok dajcie sobie w, w prawdziwym życiu biały papier, no to już nie jest taki piękny. I właśnie ta różnica z tych palet wynika, że R G B to jest światło, ono nam bije po oczy, a wszystko, co mamy w druku, to jest zmieszanie się farb. I co gorsza, im więcej farb zmieszamy, tym kolory wychodzą brudniejsze. I automatyczna konwersja kolorów R G B na kolory C M Y K zawsze konwertuje wszystkie trzy kolory, konwertuje na wszystkie cztery kolory. Czyli R, Red, Green, Blue ko-, yy, konwertuje na cyan, magenta, yellow, black. Jeśli mamy na przykład kolor czarny w R G B, to on nam ten czarny wypluje w ten sposób, że czarny zamiast być cyan zero, magenta zero, yellow zero, K sto procent, to nam robi cyan trzydzieści, yy, czy tam trzydzieści pięć i jakieś ułamki daje, yy, magenta sześćdziesiąt osiem, cyan dwadzieścia, black sto i wtedy przesyca kolor. Czasem drukarnie się wkurzają, bo to też jest kolejna zaś sprawa na kolejny filmik, że te składowe czarnego są za duże i farba się może wylać, przelać i w ogóle kosmicznie wychodzą, na przykład wychodzi czarny bardziej niebieski albo czarny bardziej w róż wpadający, czy w taki brąz w zasadzie, bo jeśli jest zmieszany z magentą, to już brąz wychodzi, to jest totalna kaszana. Więc automatyczna konwersja z R G B na C M Y K no jest taka, jaka jest i to nie, za, nie zawsze dobrze wychodzi. Przy fotografiach po prostu wychodzą fotografie bardziej blade, mniej, mniej skontrastowane. Ale jeśli mamy taką możliwość i projektujemy coś do druku, przede wszystkim jakieś brandowe rzeczy typu logo, jakieś plakaty, wizytówki, ulotki, to wszystko, co możemy, zapisujmy w składowych, czystych, C M Y K, w palecie C M Y K. Dzięki temu, jeśli chcemy mieć piękne niebieskie tło, no to niebieski będzie wynikał tylko z cyjanu i ewentualnie black, jeśli chcemy przyciemnić, czyli z dwóch kolorów. Jeśli dodamy do tego pozostałe kolory, to wszystko będzie brudniejsze. Im więcej kolorów w palecie C M Y K, tym brudniejsze kolory. Oczywiście niektórych kolorów nie da się uzyskać tylko z dwóch składowych kolorów lub trzech, więc się używa czterech, ale przez to nasycenie znika, wszystko staje się brudniejsze, wszystko staje się bardziej blade i wyblakłe i zbliżone do czarnego, bo jeśli zmieszamy wszystkie cztery kolory z palety C M Y K do druku, jeśli zmieszamy, to wychodzi nam czarny, a jeśli w R G B zmieszamy wszystkie składowe red, green, blue, zapalimy wszystkie trzy lampki, to nam wychodzi biały. Totalnie inny koniec palety. Tu mamy w druku mamy czarny ze zmieszania wszystkich składowych, a ze zmieszania wszystkich lampek R G B, które nam się wyświetlają na ekranach, dostajemy kolor biały. Stąd te wszystkie y, pomyłki czy niedociągnięcia w druku. Pamiętajcie, R G B to się świeci, to wygląda na ekranie pięknie, ale w druku może być blade, może być zmieszane, ponieważ jest skonwertowane do czterech kolorów i wychodzi tak jak wychodzi. Dlatego jeśli mamy kontrolę, mamy program, mamy grafika, mamy kogoś, kto ogarnia temat, ma programy, w których może projektować, on zawsze wybierze paletę C M Y K, a wszystko kontrolowanie prze-, przekonwertowuje do, do tej palety i da, dając drukarni, wie, jak to wyjdzie w druku. Przynajmniej powinno być to zbliżone do tego, co wyświetla się na monitorze. To jest kolejna sprawa, co się wyświetla na monitorze, a co wychodzi w druku, to już sprawa kalibracji i właśnie tego, jak bardzo dostosujemy ekran, bo tak naprawdę to ekran musimy przygasić, zepsuć kolory na ekranie, żeby mieć dobrze skalib-, skalibrowany monitor do tego, co jest w druku. Kolejna rzecz, pewnych kolorów właśnie nie uzyskamy w druku, tak jak widzimy je na ekranie, nawet prostych kolorów, jak ładna zieleń, jakaś piękna, nie wiem, limonko, jakiś limonkowy piękny kolor, chociaż limonkowy to już bardziej, ale taki piękna, nasycona zieleń, yy, czy fiolet piękny, nasycony, taki kurde oczojebny, typu Play. Ciężko to uzyskać w druku, nawet zielony, nie wiem jaka jest marka, która by korzystała typowo z zielonego koloru, to jest bardzo niechciany kolor, bo ciężko go wyświetlić tak samo na monitorze, jak i w druku, a już na pewno nie jesteśmy w druku tak samo uzyskać, jak możemy wyświetlić na monitorze. No nie jestem w stanie sobie przypomnieć, ale właśnie to wynika z tego, co już mówiłem wcześniej, ale zmierzałem do tego, że są sposoby na to, żeby w druku uzyskać piękną zieleń, są sposoby na to, żeby w druku piękny błękit czy e, fiolet, żeby ładnie zmieszać te kolory, tylko się korzysta wtedy z kolorów spotowych. To są na przykład kolory z palety Pantone. Pewnie wiecie, co to jest Pantone, słyszeliście, bo co roku Pantone wydaje kolor roku, który jest mega trendy i wszyscy robią w tym kolorze wszystkie rzeczy, ubrania, jakieś tam gadżety, kubki, telefony, barwią wszystko w tym kolorze. To jest kolor mieszany, tak jak idziesz do sklepu, wybierasz farbę do domu, to ta farba jest mieszana jednolita. Masz, dostajesz w puszce farbę, a nie, że na ścianie musisz sobie z kilku kolorów różnych uzyskać ten kolor.
To jest farba zmieszana z barwników, które uzyskują taki kolor i masz już w jednej puszce jeden kolor. I tak samo działa kolor spotowy na drukarni. To będzie następny jakiś filmik o tym, jak wygląda druk, jak to wszystko przebiega, skąd się bierze, bierze takie kolory. Ale wracając do tematu R G B, to jest wszystko, co mamy na ekranach smartfonów, monitorów, laptopów. Wszystko, co jest cyfrowo yy, wytwarzane, każdy wytwarzany cyfrowo obraz widzimy w R G B. A to, co wydrukujemy, to mamy C M Y K. No i tyle. Jak będziecie mieli jakieś pytania, walcie w komentarzach, piszcie do mnie, postaram się rozwinąć w innych filmikach, bo to wszystko się zazębia. Widzicie, tutaj już do druku przeszedłem, miałem wyjaśnić, co to jest R G B, ale wszystko się zazębia. Dlatego ta wiedza jest tak ważna, żeby ją choćby zrozumieć, żeby mieć pojęcie, co się z czym je i nie wyjść na głupka.